Muzyka w bajkach, część pierwsza. Na pierwszy ogień Kicia Kocia, która szturmem opanowała księgarnię, a niedawno także i kina. Obecnie możemy ją też obejrzeć na platformie Netflix. I ja dzisiaj spojrzę na nią troszkę z innej perspektywy, tej muzycznej. Zwróciliście uwagę w ogóle na muzykę w bajce Kicia Kocia? To nie jest tylko tło, to element budujący klimat całej historii. Muzyka jest bardziej minimalistyczna, nie dominuje, ale delikatnie podkreśla ważne momenty. Kiedy pojawia się coś nowego albo emocjonalnego, słyszymy charakterystyczne dźwięki. Co ważne, te motywy, które się wtedy pojawiają, są powtarzalne przy kolejnych sytuacjach. Dzięki temu dzieci łatwo je rozpoznają i kojarzą z konkretnymi emocjami, z radością, zdziwieniem czy napięciem. Prosta, ale skuteczna oprawa muzyczna sprawia, że świat Kici Koci staje się bardziej spójny i przyjazny najmłodszym widzom. Przysłuchajcie się też następnym razem intro, jakie jest stworzone do Kici Koci, ponieważ Kicia Kocia idzie dokładnie w pulsie i to jest bardzo dobre ćwiczenie pulsu rytmicznego dla naszych dzieci. A wy co myślicie o Kici Koci?